Pani robi?
A nie widać?
Widzę.
Ale tak nie wolno, proszę pani, tak to szkło się rozkłada 1000 lat.
No właśnie. Tam są śmietniki.
Tam na osiedlu.
A to dlaczego pani kopnęła?
Bo było po drodze.
No to trzeba wziąć to do ręki.
Tak?
Proszę bardzo.
Butelkę też można.
Proszę. I my panią zaprowadzimy na koło śmietników na osiedle i nauczymy panią wyrzucać śmieci i ekologii.
Śmietniki, proszę bardzo. I tak, proszę bardzo, za nami.
Pani, to jest pudło na szkło kolorowe, to jest na szkło białe. A więc gdzie pani wrzuci?
Tak.
Gdzie pani wrzuci?
Do kolorowego.
Dobrze. Tak.
Świetnie.
Brawo.
Ups.
A teraz proszę
Tu pani ma papier, czyli raczej makulaturę. Od pani.
Tutaj jest plastik, czyli tworzywa sztuczne.
Gdzie pani wrzuci tą butelkę? Ten plastik.
A najpierw trzeba ją zgnieść.
Już jest zgniecione.
Świetnie, to gdzie pani ją wyrzuci?
Do plastiku.
Dobrze.
Ekologia zmieniła moje życie. Ekologia jest najważniejsza.